Witajcie. Aktualnie znajdujemy się w okolicach Zwolenia, a dokładnie w Jasieńcu Kolonii. I tutaj podziękowania dla pana Rafała z Karolina, który tutaj to miejsce mi podrzucił. W miejscu tym szesnastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku esesmani rozstrzelali w miejscu zamieszkania siedem osób należących do P P R u i do Gwardii Ludowej oraz ich dzieci w wieku dwóch i, i czterech lat. Tradycyjnie świeże kwiaty, znicze, czyli pamięć jest. Ofiarom hitleryzmu, członkom P P R i G L oraz ich rodzinom, bestialsko zamordowanym w Podborku w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku. No i tutaj są wyszczególnieni z Podborka oraz dwie osoby nieznane. Także jak widać, pamięć jest, co cieszy. Chociaż tutaj to już jest naprawdę zupełny koniec, jak to się mówi, świata. O, tu już wszędzie tradycyjnie lasy. Tutaj podziękowania dla e, pewnego bardzo miłego człowieka, który e, podał mi dokładny namiar na to miejsce. E, mam nadzieję, że będzie oglądał. Kierujemy się do Jasieńca Soleckiego. Nadal znajdujemy się w okolicach Jasieńca, tym razem na tyłach kościoła w Jasieńcu Soleckim i kierujemy się do miejsca pamięci ofiar hitleryzmu, w tym obozu pracy, który hitlerowcy tworzyli w jednym z gospodarstw rolnych. Prowadzili go od piętnastego września do dziesiątego grudnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku i ocenia się, że przewinęło się przez niego około tysiąc czterysta osób. Byli to mężczyźni, którzy nocami byli wyprowadzani na pierwszą linię frontu w Chodczy nad Wisłą, gdzie pod silnym ostrzałem musieli kopać rowy strzeleckie i inne umocnienia. Niestety wielu, wielu w, tych, w tym miejscu poległo. Dlatego trudno teraz określić, ile, ile tak naprawdę osób w tym miejscu zginęło. Tym bardziej, że najczęściej grzebani byli w miejscu śmierci. Część z ofiar ekshumowano po wojnie i pochowano na, na pobliskim cmentarzu. Dowiedziałem się o tym miejscu już od wspomnianego pana Rafała, a, a więcej informacji uzyskałem dzięki dokumentom złożonym przez ówczesnego wójta gminy Ciepielów, pana Jana Sulimę. No i cóż, zwiedzamy dalej. Pamięci ofiar niemieckiego faszyzmu tysiąc dziewięćset trzydzieści dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć. Ładnie ogrodzone. Widać świeże kwiaty, płonące znicze. Widać, że miejsce upamiętniane. A ja lecę dalej.